Witam The Forest kropka p l, z tej strony dzisiaj pokażę wam ciekawy upgrade do lotni, bo mało osób o nim wie. I żeby go wykonać, musimy mieć tak. Po pierwsze wbitą, wbity artefakt w ziemię, ustawiony na niebiesko bądź na czerwono. Potem podnosimy lotnię i podnosimy wbity w ziemię artefakt. Jak widzicie, on, o, lotnia się upgrade'uje w taki ciekawy sposób, że doczepia się ten artefakt do lotni. Pokażę wam tutaj z wolnej kamery. Jak widzicie, jest tutaj wbity w ten patyk, w taki sposób jakby przyczepiony. I jak słyszycie, on chodzi. Chodzi, daje nam tutaj światło w małym pobliżu pod nogami. O, dobrze to w cieniu widać. A teraz jeszcze przetestuję, co się stanie, jeżeli podejdę z takim artefaktem do kanibala. Czy zacznie ode mnie uciekać? Okej, spotkałem całkiem sporą grupkę kanibali. I artefakt niby jest wyjęty. Stoją dookoła, ale czy będą uciekać ode mnie, jak do nich podejdę? No, na razie ucieka. Tak, ten ucieka, a ten? Ten też się mnie boi, patrzcie, działa. Działa, ale jajca. Dobra. Sorry, moja radość była zbyt krótka. Fajny upgrade do sanek, ale niestety nie działa. Chociaż mam wrażenie, jakby trochę bardziej byli wystraszeni. Dobra, dzięki za oglądanie, pozdro.